Celem budowy Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce miała być poprawa warunków pracy policjantów, a także przyjęć interesantów, którzy na co dzień korzystają z naszej pomocy, ale to też miał być przede wszystkim obiekt nowoczesny. Duży nacisk położono tutaj na kwestie bezpieczeństwa. To m.in. strefy bezpieczeństwa, które uniemożliwiają dostęp osób nieupoważnionych do tych stref. To także monitoring, który umożliwia kontrolę całego obiektu. Mówimy o części zewnętrznej, jak i wewnętrznej obiektu. Kamery znajdują się m.in. w strefach bezpieczeństwa, ale także przy każdym z wejść do Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce, ale to także wszelkiego rodzaju systemy teleinformatyczne, to także możliwość wykorzystania systemów policyjnych. Kwestie bezpieczeństwa zostały szczególnie podkreślone przy budowie tego obiektu.